Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. W tym materiale zabiorę Was do uniwersum gry BioShock, by przybliżyć postać Szczebiota, obrońcy Elizabeth oraz postrachu podniebnego miasta Columbia. Szczebiot to ogromnych rozmiarów istota, stanowiąca połączenie człowieka oraz maszyny. Potrafi latać, jest bardzo silny, szybki, a co za tym idzie niebezpieczny. Wyglądem przypomina ptaka, lecz jego sylwetce bliżej do gargulca. Ma cztery kończyny, dwie nogi oraz ręce zakończone palcami. Szpony zostały mu doczepione na nadgarstkach. Konstrukcję wykonano ze skóry, a także metalowych i organicznych elementów. Szczebiot to nazwa nadana przez Elizabeth, pochodząca od melodii rozbrzmiewającej na organach w jej pokoju, gdy tylko stworzenie pojawiało się w okolicy. Budowę zlecił Zachary Comstock, a odpowiadało za nią Fink Manufacturing. Tak jak wiele cudownych wynalazków Jeremiaha Finka, Szczebiot powstał na bazie planów, które mężczyzna uzyskał od doktora Suchonga z Rapture, w oparciu o technologię, która dała życie tatuśkom. Mimo że Columbia funkcjonowała ponad pół wieku wcześniej niż podwodne miasto, było to możliwe dzięki łzom, odkrytym przez Rosalind Lutece. Umożliwiały one podróże w czasie i przestrzeni. Szczebiota stworzono, by zapewnić bezpieczeństwo barankowi Columbii, Elizabeth. Chronił przed fałszywym pasterzem, który miał nadejść, ale też nie pozwalał wydostać się poza pomnik Anielicy, będący jednocześnie jej domem, a także więzieniem. Elizabeth miała pozostać w nim tak długo, aż nie będzie gotowa objąć sterów nad podniebnym miastem. W przypadku ucieczki stworzenie miało ją sprowadzić za wszelką cenę z powrotem, nawet gdyby musiało obrócić Columbię w ruinę. Przez większość życia Szczebiot pozostawał jedynym przyjacielem Elizabeth. Przynosił jej książki, zabawki, a także jedzenie oraz napoje. Ta nienawidziła go, ale równocześnie kochała. Na długo zanim się poznali, Fink próbował wytworzyć między nimi więź za pomocą szeregu eksperymentów. Została ona nawiązana po tym, jak stworzenie wydostało się z laboratorium i przypadkowo wpadło do wieży, w której przetrzymywana była dziewczyna. Rura jego odpowietrznika była uszkodzona, lecz została naprawiona przez Elizabeth. Doktor Suchong uważał, że za ich niezwykłą relację odpowiadało nie to wydarzenie, tylko próbka D N A Liz. Wielokrotnie próbował wykorzystać ten koncept do uzyskania więzi między tatuśkami a siostrzyczkami, lecz bezskutecznie. Gdy Booker dotarł na wyspę pomnika, udało mu się odnaleźć Elizabeth. Ich spotkanie przerwał szczebiot, lecz dziewczyna wiedziała, że tajemniczy mężczyzna jest jej jedyną nadzieją na wolność. Mimo wszystko zdecydowała się z nim ruszyć. Stworzenie wpadło w furię i zniszczyło cały pomnik Anielicy, lecz nie udało mu się odbić swojej podopiecznej. Ścigało parę naszych bohaterów praktycznie przez większość czasu, jaki spędziła w Columbii. Ostatecznie podczas finałowego starcia Elizabeth przeniosła siebie, Bookera oraz Szczebiota do Rapture. Jej hybrydowy przyjaciel znalazł się pod wodą, gdzie głębinowe ciśnienie sprawiło, że uległ zniszczeniu. Elizabeth patrzyła na niego w ostatnich chwilach życia, uspokajając, że wszystko będzie dobrze. I to by było na tyle. Dzięki za to, że wpadliście mnie wysłuchać. Do zobaczenia w innych filmach na kanale. Trzymajcie się. Cześć!